Ja tak tylko na chwilę, bo na ten temat TikToków jest już dużo. Ale chciałbym tylko przypomnieć paniom posłankom z lewicy, aktywistkom, feministkom, do czego służy parlament, do czego służy Sejm, do czego służy sam budynek Sejmu. Jest to miejsce poważne, miejsce, w którym podejmuje się bardzo ważne decyzje dla kraju. Miejsce, w którym omawiane są takie aspekty jak gospodarka, finanse, obrona, sprawy międzynarodowe i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to miejsce szczególne. Natomiast czym nie jest budynek Sejmu? Nie jest sceną w teatrze, nie jest sceną w operze, nie jest programem telewizyjnym.